Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale i tym razem pokażę wam według mnie najlepszy sposób na zarabianie monet. Będziemy zarabiać na nowych kontach, na S B C ligowych oraz narodowych. Większość osób ten sposób zna, no ale mało osób myślę, że z niego korzysta, bo jak widzę posty na różnych grupach, że potrzebują składów do pięćdziesięciu czy do stu tysięcy, bo nie mają więcej, to naprawdę, no ciężko jest nie mieć tyle coinsów, no ciężko jest nawet nie mieć kilkuset tysięcy. Ale dobra, przejdźmy teraz do rzeczy. Jak widzicie, mam tam puste konto, na których nie robiłem tych hybryd, no i najlepiej jest na takie konto przelać dziesięć albo dwadzieścia tysięcy, żeby na spokoju sobie to zacząć, żeby coinsów nie brakowało. Skąd wziąć składy do tych wyzwań? No składy na pewno weźmiemy z Futbina, z aplikacji Futbin, podlinkuję wam tutaj w opisie, bo naprawdę tanie są te składy, a niektóre wyzwania nawet możemy zrobić sami. Jak na przykład pierwsze wyzwanie w hybrydach narodowych, gdzie potrzeba kilka brązowych kart, znaczy nie potrzeba, ale lepiej jest wybrać kilka brązowych skład z naszego klubu, żeby po prostu nie przepłacać i zarobić jeszcze więcej. Niby to jest tylko jakieś kilka tysięcy monet, ale jeżeli zrobimy to kilkanaście razy takie S B C ligowe i narodowe na innym koncie czy na innym klubie, no to już odkłada się całkiem niezła sumka. W tym sposobie ważne jest też to, żeby sprawdzać sobie dokładnie cenę każdego zawodnika, którego trafimy w paczce. No tutaj kolejne wyzwanie widzicie, niestety zapomniałem pokazać wam cen, ale na Futbinie wszystko widać. Ale wracając jeszcze, ważne jest sprawdzanie cen każdego zawodnika, dosłownie każdego zawodnika, bo niektóre karty potrafią naprawdę dużo kosztować, no i my na tym zarabiamy. A czasami wpadnie jakiś walkout, wpadną jakieś perełki. No i tyle. Myślę, że wszystko wytłumaczyłem. Można przejść do reakcji live z paczek. Zajmiemy się teraz może tą paczką Prime. No jeszcze nie było walkoutu, ale te paczki były dosyć słabe. I mamy walkout. Świetnie. Mamy walkout. Jaka będzie flaga? Z Francji. Oj, ale to jest środkowy obrońca i to jest Laporte. No okej, nie jest źle, bo już, bo już tak naprawdę zarobiliśmy na tym i to kilkanaście tysięcy. Ale zobaczmy, czy coś jeszcze w środku. Nie ma nic. Kolejna paczka, a my już zarobieni. Ale dobra, to nie jest jakiś duży zarobek. Przydałoby się coś jeszcze. Nie ma walkoutu. Może jakieś ekrany? Mamy ekrany Argentyna, S P, O. To jest dobre, bo to jest Banega i on nam się przyda do ostatniego S B C. W ostatnim S B C potrzeba lojalności, ale to wam wytłumaczę za chwilę. Jeszcze zobaczmy może coś poza nim. Nic. Niestety nic. I ostatnia paka za hybrydy narodowe. No naprawdę, z tego Laporte już wyciągniemy jakieś trzydzieści tysięcy niecałe. A tu mamy kolejny walkout. Okej, to mi się bardzo podoba. Ale z Włoch. S P to będzie Verratti sto procent.
No osiemdziesiąt sześć, naprawdę to są dobre trafy jak na takie konta, bo myślę, że już z osiemdziesiąt tysięcy łącznie byśmy wyciągnęli, co w przykładzie dwudziestu tysięcy daje nam sześćdziesiąt tysięcy zysku. Jesteśmy już przy hybrydach ligowych, no i właśnie tutaj przy tym składzie był mi potrzebny ten Banega i tutaj możecie jeszcze zauważyć jedną kartę z klubu. Zrobiłem to po prostu dlatego, żeby nie robić tego S B C z lojalnością, bo żeby wbić lojalność trzeba zagrać dziesięć meczy. Oczywiście my moglibyśmy wejść w skład battle, strzelić sobie samobuja i wyjść z meczu, co zajęłoby nam łącznie dwanaście minut rozegranie tych wszystkich meczy. No ale mi się tego nie chciało, wolałem dopłacić jakieś dwa i pół tysiąca do tego ostatniego S B C i po prostu zrobić to na spokojnie, nie grając tych meczy. No i co do tego jeszcze pierwszego S B C w hybrydach ligowych, też większość kart, znaczy większość, no kilka kart możemy sobie użyć z klubu, żeby tego nie przepłacać i przechodzimy do paczek. No pięć paczuszek mamy, tutaj liczę jeszcze na jakiś jeden walkoucik może, bo naprawdę fajnie te paczki się zapowiadają, dobre trafy były w nich, jak na konto na S B C. Tymczasem mamy tutaj ekrany z Anglii, prawa obrona, o proszę, Wan-Bissaka, on powinien kosztować jakieś dziesięć tysięcy, ale zobaczmy, co będzie jeszcze w środku poza nim. Może coś ciekawego, ale niestety nic. Naprawdę nie najgorsze są te trafy na tym koncie. Myślałem, że nie będzie tu żadnego walkoutu, <laughs> a teraz chciałem jeszcze jeden dostać. Ale tym razem go nie ma, może w kolejnej paczce, a tymczasem będą ekrany z Francji, lewe skrzydło, co to? Okej, to jest Dembele i on powinien kosztować jakieś pięćdziesiąt tysięcy, także znowu jesteśmy zarobieni. No powiem wam, że coraz bardziej podoba mi się ten pack opening. czterdzieści minut niecałe robiłem te S B C wszystkie, a zobaczmy jego cenę dokładnie. No, czterdzieści pięć tysięcy za jakieś czterdzieści cztery pójdzie. Mega paczka. No i mamy jeszcze trzy paczuszki, także na spokojnie zarobimy minimum trzydzieści pięć tysięcy, myślę. Nawet jak nic nie trafimy tutaj. Nie ma walkoutu niestety. Może jakieś ekrany. Hiszpania, S P, co to będzie? Villarreal, Parejo, osiemdziesiąt pięć oceny? Nie najgorzej, za jakieś sześć siedem tysięcy powinien pójść. Ale sprawdzimy, czy może jakiś Bale jeszcze osiem trzy, czy coś takiego będzie w środeczku. No nie ma. Szkoda. Dwie paczki do końca, a z tych kart, które trafiliśmy, będziemy mieć około stu tysięcy, więc osiemdziesiąt ka na plus w niecałą godzinę na otwieraniu paczek. No jak dla mnie bomba, a tymczasem znowu bez walkoutu, ale znowu mamy ekrany. Tym razem z Włoch i to będzie Sirigu. Szkoda, że nie Donnarumma, wyższy overall by był droższy. Ale zobaczmy, może jeszcze coś poza Sirigu, może ten osiemdziesiąt trzy dodatkowo jakiś potężny. Niestety nie, ale jest Rui Patricio. Ostatnia paczka, może jeszcze jeden walkout. Tak na dobicie, tak na koniec. Zobaczymy. Jest walkout, jest walkout, także fajnie, już dużo zarobiliśmy na tym koncie. Niemiec, oj, to Neuer będzie. No okej, nie jest źle. Mogło być lepiej, ale nie jest naprawdę źle. No ale wysoko ma ocenę osiemdziesiąt dziewięć, może będzie coś jeszcze w środku.
Zobaczmy i niestety nie. Ale słuchajcie, wystawię te wszystkie karty teraz, no i wejdziemy na listę i pokażę wam, ile tak naprawdę na tym zarobiliśmy. Wszystkie karty sprzedane, co co się nie sprzedało, squicksellowałem. No i co? Mamy sto pięćdziesiąt tysięcy na koncie, także jest to naprawdę dobry wynik, gdzie włożyliśmy niecałe dwadzieścia, czyli sto trzydzieści tysięcy na plus w czterdzieści minut. Jak dla mnie naprawdę bombowo. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli podobają wam się takie materiały, to zachęcam do łapkowania, do subskrybowania. No jeżeli chcecie więcej, to wiadomo, piszcie w komentarzach. Sekcja komentarzy jest wasza. Na razie!